Myślę, że byliśmy świadkami dobrego, emocjonującego meczu. Jak na poziom drugiej ligi widać było, że grają zespoły zdeterminowane, które walczą o określony cel i rzeczywiście na tym boisku momentami iskrzyło, dużo spięć podbramkowych, dużo sytuacji. Cieszę się z reakcji zespołu, bo straciliśmy bramkę i potrafiliśmy w odpowiedni sposób wejść w drugą połowę, stworzyć kilka okazji, wyrównać. No, ten mecz oczywiście mógł się potoczyć w dwie strony, natomiast my mieliśmy dwie bardzo dobre sytuacje Marcina Robaka. Myślę, że gdyby jedna z nich zakończyła się bramką, to mogliśmy ten mecz dzisiaj wygrać. Tak się nie stało. Piłka w grze. Zostały trzy kolejki. Sporo emocji. My mamy za chwilę mecz u siebie. Musimy zrobić wszystko, żeby jak najszybciej się zregenerować, bo to jest dla nas każdy następny mecz jest jak finał.
No co, zostały trzy mecze do końca rozgrywek. Jesteśmy w grze. Dzisiaj graliśmy ze zdecydowanym faworytem tych rozgrywek. Graliśmy, wydaje mi się, dobre spotkanie. Nie powiem, czy mam niedosyt, czy jest ok. Wydaje mi się natomiast, że nasza drużyna stanęła na wysokości zadania i stworzyła widowisko, z którego możemy być zadowoleni. Dało nam to punkt i jesteśmy cały czas w rozgrywce i tego się trzymajmy.
No, uważam, że zarówno GKS, jak i my mieliśmy swoje okazje w tym meczu. Na pewno musimy szanować ten punkt, ale skłamałbym <laughs> mówiąc, że jesteśmy zadowoleni, bo przyjechaliśmy tutaj po 3 punkty. Myślę, że tworzyliśmy sytuacje i mieliśmy ich kilka. Katowice też się odgryzały i też mogły przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Także musimy patrzeć na następny mecz. Za 3 dni mamy kolejny, później kolejny, więc nie ma co teraz zbytnio analizować. Trzeba patrzeć do przodu i tyle.
Uważam, że od samego początku weszliśmy dobrze w ten mecz. Strzelona bramka, brakło postawienia kropki nad i. Niestety stał fragment gry w drugiej połowie, Widzew wykorzystał. Mieliśmy jeszcze swoje sytuacje na strzelenie drugiej bramki, ale się nie udało. W środę kolejny bardzo ważny mecz przed nami. Musimy się dobrze zregenerować i będziemy walczyć o 3 punkty, bo tylko to nas interesuje.